Witam Państwa, to mój pierwszy filmik na moim kanale Piotr Skalary. Będzie on poświęcony skalarom i mojego akwarium. Swoją przygodę z tymi rybami zacząłem dwa lata temu. W akwarium obecnie mam trzy dorosłe i pięć młodych. Mam też malutkie po mojej najlepszej parze paraibów, które w przyszłości będą na sprzedaż. Relacja z nimi będzie w kolejnych filmikach. Będę opowiadał w moich filmikach o, o moim podłożu, jakie zastosowałem, o roślinkach, o filtracji, jaką wodę mam w tym akwarium. Mam czystą osmozę wlano, P H sześć, sześć i pół. Jak ja dbam o nich, jak, jak, jak karmię ich, czym ich karmię, jak ich odrobaczam. Są zdrowe wszystkie moje rybki, nie mają nic, żadnych chorób, żadnego nic. Także, także będę to w moich kolejnych filmikach opowiadał. A teraz, żeby nie zanudzać, to będę się z Państwem żegnał i do kolejnych filmików. Proszę jeszcze pozostać, popatrzeć sobie na moje akwarium chwilkę. Ja się z Państwem żegnam. Do usłyszenia, do widzenia.